Dzień dobry, cześć kochani. Chyba uzyskałam ideał, jeżeli chodzi o mm, taką podstawkę do y, telefonu, chociaż jest krzywo. Później Wam pokażę, jak to zmontowałam, bo to nie lada było wyzwanie. Potrzebna mi była miska, figurka, e, ptaszka <laughs> e, z ceramicznego, który nazywa się Kowalik, jak już ustaliłam, e, oraz, e, no, oraz stół. No ale jestem, jestem, dobra. Więc e, jak jest krzywo, to przepraszam. Mam nadzieję, że dźwięk jest ok, chociaż dzisiaj wszyscy są jacyś tacy w działaniu. Dużo się dzieje też w wiosce, duży ruch, praca, dobra energia. Obok mnie zasiada mój kot i, i patrzy się na siebie w lustrze. Poczekajcie, bo to jest aż ciekawe. Przepraszam, bo to nie o tym, ale jak zawsze. Bunia? Buniaku? Kici, kici. Pokażesz się? Nie bardzo. To może ciebie pokażemy. O, pokażesz się jednak. Możesz się przywitać. To jest Bunia. Bunia jest wielkim towarzyszem całego naszego życia. Jest z nami już dziewięć lat. Bunia jest wspaniałym kotem, koteczką. Moją kicią tak naprawdę. Jędrek ma swoją szelcię, ja mam swoją Bunię. Ona tak naprawdę nazywa się Zazu, ale ona ma wiele imion. <laughs> Ale Bunia, bo kiedyś miała nadwagę i nazwaliśmy ją, że jest... Chodź, zanim ten... Złapałam cię. No właśnie, więc oszalałam na punkcie tego kota. Już od dziewięciu lat się razem ogarniamy. Ale y, dobra, Bunia, Bunia wczoraj przyniosła nam mysz do domu. Wielką, wielką mysz, jakąś taką, no już niedychającą. I tak, tak nam zawsze dziękuję. Różne, różne rzeczy tutaj znosi. Czasami znosi ptaszki, czasami znosi myszki, no ale tak, tak, taki wkład. Mm. Dobra, nie przedłużam jej tutaj cierpienia. Niech idzie sobie na podwóreczko. No i e, właśnie do, do tematu, bo dzisiaj jest taki temat, którym chciałam się z wami podzielić. Mm, o inspiracjach. E, inspiracje to e, taki e, dla nas nowy e, temat, jeżeli chodzi o polskie wino, bo jeżeli chodzi o wino ogólnie światowe, to myślę, że jakieś doświadczenie mamy, a na pewno ja już trochę mam, bo zawsze zwracałam uwagę na to, co piję, jak to wygląda, skąd to jest, jak jest pozyskiwane i no i to był dla mnie zawsze jakiś taki ważny temat, że jakość, nie ilość. Andrzej przez to, że też ma swoją działalność gospodarczą, która całe życie, właśnie działalność gospodarczą, Boże, on ma swoje firmy, które całe życie to firmowe obraca się wokół gastronomii.
polskiej, to też miał dużo do czynienia z różnymi winami, więc myślę, że jeżeli chodzi o wina, to mamy trochę do powiedzenia i, i jesteśmy troszkę rozeznani, ale jeżeli chodzi o temat polskich win, to nie, nie do końca. Znaleźliśmy kiedyś, odkrywamy różne winnice, podróżujemy, smakujemy, degustujemy. Znaleźliśmy kiedyś najdalej na północ w Europie wysuniętą winnicę i bardzo nas zaskoczył i pan właściciel, który ją promował, znaczy prowadził, to był właściwie taki, nie pamiętam imienia, bardzo mi przykro, ale chciałabym właśnie opowiedzieć o, o panu, który zrobił na mnie ogromne wrażenie. No, natomiast winnica nazywała się Anna De Croy i to, co mnie bardzo ujęło w tych winach, to może nie sama jakby barwa, czy, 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 czy nawet na pierwszy rzut nawet nie smak, tylko mm, to, jak się potem czułam. To znaczy czułam, że piję po prostu coś absolutnie naturalnego i, yy, i jak się potem okazało, naprawdę bardzo pysznego i byłam potem mm, naprawdę w takim do, dobrostanie i, i, i psychicznym, i fizycznym i następnego dnia. I pan z tamtej winnicy powiedział, że mogę nawet wypić, nie wiem, litr tego wina i nie będę miała kaca. Na... Nie, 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 nie zdążyłam się przekonać, ponieważ jakby litr wina to nie jest do końca ilość, która, która jest jakby brana w moim życiu pod uwagę. Nie, ja, ja nie piję wino po to, żeby się upijać, tylko po to, żeby właśnie... E, no właśnie, po co się pije wino? To jest dobre pytanie dla Was. Każdy pewnie ma swoje powody. Ja mam kilka warunków. Muszę być bardzo w dobrym nastroju, żeby w ogóle napić się wina, czy właściwie nie, poza winem nie piję żadnego innego alkoholu. No może czasami jakąś nalewkę z tarniny, jak, jak mnie ktoś poczęstuje, bo bardzo to lubię, a czy jakąś pigwówkę, ale rzadko mi się to zdarza. Bardzo, bardzo jestem jednak e, tutaj monogamiczna, jeżeli chodzi o miłość <laughs> alkoholu, do jednego rodzaju alkoholu. Natomiast no właśnie tamta winnica bardzo nas wtedy urzekła. To była winnica na Kaszubach. I wtedy chyba zaczęliśmy pierwszy raz tak naprawdę dostrzegać polskie, polskie wino i interesować się też tym zagadnieniem. I jeżeli chodzi o ostatnie nasze takie doświadczenie i podróż, i tutaj zmierzam <laughs> do, do, do puenty, do brzegu, do tematu, do meritum, to ojejku, teraz szalcie, to byliśmy teraz w Kać, Koćwinie, Koćwin, taka miejscowość w Gorcach i Tam była, ponieważ był to festiwal, zresztą bardzo, bardzo piękny festiwal, nasi znajomi prowadzą festiwal Jestem. Polecam, za rok myślę, że będzie tak samo pięknie jak, jak w tym roku, a może piękniej, bo to miejsce się rozwija. Natomiast pierwszy nocleg, bo później już spaliśmy na terenie festiwalu, ale pierwszy nocleg zamówi-, zamówiliśmy sobie, zarezerwowaliśmy w winnicy, która nazywa się Spisz. Winnica Spisz. No i właśnie teraz o tym chcę powiedzieć, bo to jest niesamowite miejsce prowadzone przez bardzo pracowite małżeństwo, bardzo miłą, bardzo miłą panią, która pierwsze co zrobiła, to dała nam do degustacji wino i no właśnie, <laughs> ja o tym, ponieważ my wczoraj z mamą, moją mamą, otworzyłyśmy sobie wino i słuchajcie, no to jest takie wino, pokażę Wam. O, mamy. Tak wygląda to wino, które otworzyłyśmy, więc e, czekajcie, żeby etykietkę Wam przybliżyć. Półwytrawne wino orange. Rzeczywiście kolor jest taki mm, pomarańczowy, to nie jest taki słomiany kolor, taki jak ja bardzo lubię, e, ale to jest taki właśnie pomarańczowy. Ale powiem Wam, że wczoraj wieczorem tak piłyśmy sobie z mamą to winko. To jest bardzo przyjemne wino. Takie naprawdę przyjemne wino. Jest lekkie, ma e, taką e, bardzo fajną owocową nutę. E, ja uwielbiam w lato pić e, białe wino. E, w takie miesiące zimowe, jesienne już przechodzę na czerwone wino, ale latem lubię pić właśnie białe wina, pomarańczowe wina. Z różowymi nie mam jakiegoś specjalnego <laughs> doświadczenia, zawsze mam białe, czerwone. Prosto, prosta dziewczyna. I, no i teraz właśnie weszło to wino pomarańczowe i ono nie jest ani grama właśnie za słodkie w moim odczuciu. Jest bardzo dobre, jest bardzo naturalne. Jest tak naturalne, że <laughs> dzisiaj rano wstałyśmy obie o godzinie piąta czterdzieści pięć, jakoś tak. Kot, którego mieliście okazję poznać, postanowił pobucać mnie łebkiem i zrobić nam pobudkę. I, no i wstałyśmy tak, ja wstałam taka rzeźka, patrzę, mama już jest oczywiście na nogach i tak wow! I zero jakiegokolwiek wrażenia, że piłam alkohol dzień wcześniej. Od razu zrobiłyśmy tonę prania, <laughs> poprałyśmy tapicerki i w ogóle zrobiłyśmy tutaj masę, masę porządków z taką, z takim bardzo dużą dawką energii, dobrym humorem i też takim poczuciem, że No właśnie, że jeżeli pijesz coś, co nie jest trucizną, jeżeli pijesz coś, co mm, daje ci dobry nastrój, jeżeli pijesz to w towarzystwie, które sprawia, że masz dobry nastrój, to wszystko jest takie, jakie powinno być. Więc, kochani, kończąc, zachęcam Was do was, Waszych osobistych podróży po różnych zakamarkach Polski. Po, degustujcie, dzielcie się, poznawajcie, tak jak, jak i my poznajemy. My się w ogóle bardzo, bardzo wszystkiego uczymy, inspirujemy, słuchamy, przyglądamy. Bo za chwilę, za jakieś trzy cztery lata sami będziemy pewnie nalewać taki trunek w butelki i zobaczymy, jak nam pójdzie. Na razie mamy starszych kolegów, koleżanki z takim doświadczeniem polskim, winiarskim i bardzo im kibicujemy, wspieramy, wiemy, jaka to jest ciężka praca. Nie ma tutaj, przynajmniej ja mogę powiedzieć o, o, o sobie i o Jędrku, że w nas nie ma absolutnie żadnego poczucia rywalizacji, tajemnicy, albo jak zrobić, albo nie, chcemy, żeby każdy, każdy człowiek, który, który pracuje na, na swoją firmę, na swoją markę i szczególnie tak wymagającej pracy, jakiej, jaką jest prowadzenie winnicy, to pragniemy, żeby każdemu naprawdę dobrze się wiodło, żeby, żeby wspierać się nawzajem, inspirować, polecać i, i zachęcać Was, naszych kochanych odbiorców, klientów, przyjaciół, do, do tego, żebyście wspierali no właśnie ten polski rynek, jakże prężnie rozwijający się winiarski rynek. Ale też nie zachęcam tylko do picia alkoholu, bo jest też dużo innych produktów, które można nabyć, tak jak już zresztą Wam mówiłam, ja marzę nie tylko o wytłoczonych sokach i tych w ogóle um, ocet z winogron jest bardzo dobry, czy olej z pestek winogron i myślę, że jest dużo, dużo rzeczy, które można w winnicy dostać dla siebie. My będziemy na pewno poszerzali nasze, nasze produkty o wiele ciekawych rzeczy, też takich regionalnych, też dużo, oj, ale to już dwunasta <laughs> minuta leci, więc to jakbym Wam zaczęła opowiadać, jakie ostatnio poznałam tutaj podkarpackie jeszcze inspiracje, których nie, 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 nie miałam wcześniej okazji poznać, to byłoby bardzo, bardzo długie nagranie, a, a chodzi o to, żeby Was nie zanudzić, więc o tym będzie w następnym odcinku. Ja to tak, jak widzicie, nagrywam, że <laughs> zaczynam od kotków, piesków i <laughs> a potem przechodzę do tematu ważnego, a potem kończę dwadzieścia procent za długo. Ale widocznie taki mam urok, taka jestem i też to w sobie akceptuję, że e, no, jest jak jest. <laughs> Życzę Wam dobrego dnia i e, no i co mogę powiedzieć, polecam Polecam zawsze dobry nastrój i jeżeli macie ochotę, to, to zapraszam kiedyś tu do nas, do Łodyny. <laughs> Pozdrawiam, hej.